Jest środa, czwartego grudnia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowanie. Chciałbym zachęcić Państwa do udziału w loterii świątecznej Lotto. Wystarczy kupić dowolne produkty Lotto o łącznej wartości minimum sześciu złotych i zarejestrować kod promocyjny. Do zdobycia jest ponad tysiąc trzysta dwadzieścia nagród. Codziennie do wygrania są między innymi termomiksy, smartfony, karty prezentowe oraz nagrody pieniężne. Dodatkowo w losowaniach cztery samochody Volvo, a dla uczestników Win dwa trzy nagrody po dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Sporo tego. Loteria potrwa do trzydziestego pierwszego grudnia tego roku, a jej szczegóły są dostępne na loteria świąteczna kropka p l. Jutro mogą Państwo dołączyć do grona Lotto milionerów. Wystarczy trafić szóstkę w Lotto lub Lotto Plus. W Lotto do wygrania mogą być nawet trzy miliony złotych, natomiast w Lotto Plus do zdobycia będzie milion złotych. Trzymam kciuki i życzę wysokich wygranych. Od dziś do soboty wygrane w Multi Multi przy typowaniu siedmiu liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Grając plusem i zwiększając stawkę gry mogą Państwo wygrać aż trzysta trzydzieści tysięcy złotych. Multi Multi przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby. czterdzieści cztery, siedemdziesiąt osiem, siedemnaście, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, cztery, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem, czterdzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, siedemdziesiąt jeden, pięć, czternaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden. Liczba trzydzieści jeden jest plusem. Mini Lotto to najtańsza z gier Lotto. Zakład z typowaniem pięciu liczb kosztuje tylko dwa złote, a kto trafi piątkę, sięga po główną wygraną. Wczoraj grający w Bydgoszczy wzbogacił się o ponad czterysta trzydzieści osiem tysięcy złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. dwadzieścia, cztery, dwadzieścia siedem, dziesięć, trzydzieści. Dwa złote wystarczą do gry w kaskadę. Jeśli komuś dopisze szczęście, ma szansę wygrać aż ćwierć miliona złotych. Takie pieniądze dzięki kaskadzie zdobyło już czterystu siedemdziesięciu graczy. Czas na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. osiem, siedemnaście, sześć, cztery, dwanaście, dziewięć, dwadzieścia cztery, piętnaście, jedenaście, trzynaście, szesnaście, pięć. Wczoraj w Eurojackpot w Krakowie padła wygrana drugiego stopnia warta ponad szesnaście milionów złotych, a także dwie wygrane trzeciego stopnia w Legnicy oraz Chocianowie, warte po ponad pół miliona złotych. A najbliższe losowanie tej gry już w piątek do zdobycia jest pięćset dwadzieścia milionów złotych. Proszę przygotować się na wielkie emocje. Zasady tej gry są naprawdę proste. Typuje się pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dwunastu. Można też zagrać systemem i dzięki temu zwiększyć szanse na wygraną. Regulamin gry systemowej znajdą Państwo na lotto kropka p l. W ekstrapensji do wygrania jest pensja na lata. W zależności od wysokości stawki może mieć wartość nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych każdego miesiąca aż przez dwadzieścia lat. Losowanie ekstra pensji już teraz. Zapraszam. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. piętnaście, jeden, dwadzieścia cztery, cztery, dziewięć, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest jeden. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstrapensji, gra toczy się o sto tysięcy złotych premii w ekstrapremii. Taką wygraną zdobyło już ponad stu pięćdziesięciu graczy, ale z przyjemnością powitamy kolejnego zwycięzcę. Pora wejść do gry. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest dwa. Wyniki losowania oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można też zagrać online w swoje ulubione gry. Wystarczy mieć internetowe konto gracza. Granie przez internet jest bardzo wygodne. Można grać codziennie, o każdej porze i z każdego miejsca w Polsce. Wieczór w Studiu Lotto dobiega końca, ale zapraszam w imieniu Renaty Mulendy-Potrykus na jutrzejsze wieczorne losowania. Będzie można je obejrzeć na antenie T V P trzy oraz online na lotto kropka p l i na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Życzę Państwu dobrej nocy.
Renifery były, śnieżynki były, ale tego to jeszcze nie było. Żeby dzień w dzień, codziennie przez sześć tygodni wygrywać w loterii świątecznej Lotto. Termomiksy, smartfony, karty prezentowe, gotówka i gotówka. A do tego co dwa tygodnie Volvo X C czterdzieści. A w finale wspaniałe Volvo X C sześćdziesiąt. Takich świąt i takiej loterii to jeszcze nie było!
Loteria świąteczna. Graj w punktach Lotto i na lotto kropka p l.